Witajcie telewidzowie kolejnego dnia w Pai. Jesteśmy na północy Tajlandii. Wyprowadzamy się dzisiaj z tego hotelu i ogólnie wyjeżdżamy z tej miejscowości, ale jeszcze w tej miejscowości mamy kilka rzeczy do zrobienia i chcemy pojechać na pierwszą Marii rzecz gdzie?
Na kanion!
Tak, jedziemy na kanion. On jest najpopularniejszy, jest taką najpopularniejszą atrakcją w tym miejscu, więc chcemy to zrobić. Wczoraj nam się nie udało.
Mieliśmy dzisiaj wstać na wschód słońca, budzik 5:40 zadzwonił. Marcin, ja nie, jedź sama. No ja mówię tak, patrzę. Dopiero teraz mamy godzinę 9, prawie 10. I dopiero teraz słońce wstaje, znaczy wstaje. Widać te słońce, bo przez chmury no kompletnie tutaj nie widać. No i tak mówię, pojadę, nie pojadę, najadę się, a nic nie zobaczę. Następnym razem po prostu, jak będziemy w innej porze. No i też takie gardło, jak słyszycie, trochę chrypa. <clears throat> Więc mówię, jeszcze jechać na skuterze, gdzieś tam mnie przewieje, a teraz no niepotrzebne nam jakieś choroby. Zresztą Marcin wczoraj też jakaś taka chrypka lekka, mówimy, o, czy coś nas bierze. Więc mam nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do tej miejscowości, gdzie chcemy dojechać zdrowi i tam trochę odpoczniemy.
Ale odkąd przyjechaliśmy tutaj w te rejony, no to tak właśnie do godziny 10 jest taka mgła, że tutaj prawie że nic nie widać, żadnych górek, a później już wszystko podchodzi do góry.
Tak. Rano się wydaje, nawet o 9, nie wiem, o 8:30 jak już wstaliśmy, no to się wydawało, że po prostu dzisiaj będzie padało albo taki dzień będzie brzydki.
Pięknie.
No ja mówię, dochodzi 10 i słońce właśnie w tym momencie zaczęło wychodzić.
Tutaj widać, jak ta mgła cała się podnosi. Widzicie, tu jest góra i ona powoli, powoli idzie do góry. Pokażę Wam jeszcze pokój za 700 batów, czyli 84 zł. Mamy tutaj lodówkę, tutaj są koce na łóżku. No tak to tutaj wygląda. Jest też płaski telewizor. Nam się nie przydał, bo my nie oglądamy za bardzo. No i ta łazienka jest najlepsza. Po trzech schodkach trzeba zejść do piwnicy. No i kibelek, łazienka. Nie najwyższych lotów, ciężko ustawić ciepłą wodę. <laughs> Raz zimna, raz ciepła, także tak.
Oj. Gorąca wręcz, wrzątek to był wczoraj, a jeszcze sikała po bokach, więc nawet się nie dało trzymać tego chwytnika?
Tak. Słuchawki.
Słuchawki, dokładnie. Nie dało się trzymać słuchawki, żeby się umyć, bo ja odkręciłam, mówię, Jezu, parzenie, nie mogę, nie upuściłam to, a ja cię, a później zimna znowu, a jak zimna, no to już ciężko.
Ale na szczęście już teraz skończył się ten długi urlop dla Tajów i będzie większa dostępność tego wszystkiego.
Mamy nadzieję.
Za to widoczek z tarasu mamy przepiękny. Tutaj rzeczka płynie, widać jakieś palmy, bananowce. Także można siedzieć i się relaksować. Zresztą tutaj taka fajna weranda jest, która wystaje. O. Płacimy jeszcze szefowej 700 batów za nasz pokój, bo wcześniej nie zapłaciliśmy. Bierzemy 3 stówki i już jedziemy stąd. A jeszcze w tej kanciapie zostawiliśmy nasze plecaki. Zostawiamy na jakieś 2-3 godzinki, później je odbierzemy. No bo myślę, że tyle nam zejdzie dzisiejszy wyjazd dookoła tego Pai i będziemy później się kierować właśnie już bardziej na północ. Przyjechaliśmy do tajskiej restauracji po drodze. Wczoraj byliśmy w tym samym miejscu zjeść. Posmakowało nam, więc to, że mamy po drodze, to decydujemy się, że zjemy tutaj. Tak, stoliczek gdzieś tutaj bierzemy. Maryka już pewnie wie, co weźmie.
Dzisiaj bez pad thaia, pad karpao myślę, że będzie grane.
Są już nasze dania, nawet nie wiemy, jak to się nazywa, bo widzieliśmy kogoś na talerzu, wzięliśmy z obrazka w sumie i Marika mówi, że ostre. Tak to jest, jak się po taju bierze.
Aż tak?
Aż mnie zacięło.
Nazbieraliśmy sporo 25, takich centówek tajskich batów. No i pani nie chciała nam tego przyjąć w restauracji. Mówi, że to możemy w 7-Eleven wydać, ona tego nie chce. No bo to jest tak małe, że tego nikt nie używa nawet. Dobre śniadanie zjedzone, jedziemy teraz na kanion. Przyjechaliśmy już na kanion, który jest oddalony niespełna 10 km od miejscowości Pai. Trzeba się trochę tutaj wspiąć pod górkę i później poprzeciskać trochę między skałkami, ale zaraz wam to wszystko pokażemy.
Tak. A póki co jeszcze stragany tutaj są, co też jest ważne. Gdybyście nie mieli na przykład wody albo później, nie wiem, byście spragnieni byli po kanionie, to można tu się czegoś napić.
Dobre ceny tutaj są na tych straganach. Kokos 50. Wiadomo, można taniej kupić, ale można też i drożej.
Woda za 10-20 batów to też jak no mała, ale to nie tak.
Tak, ale to takie ceny, no w takim miejscu. O.
Kukurydza.
Też 10 batów, to też niedużo. Złoty 20. Szejki też startują tutaj od 40-50 batów, to jest 5-6 zł, także dobre ceny, Mari. To w Bangkoku też płaciłaś 40-50, tak.
40, no 50. I ostatnio też zapłaciłam, ojej, nie pamiętam, 40? Chyba 40, no.
45, tak. Także jak na takim odludziu?
Tak. To naprawdę dobre ceny.
Kanion otwarty codziennie od 6 do 19. No nie dziwię się, że po 19 tutaj jest ciemno, żeby tu nie chodzić, bo jest trochę niebezpiecznie. Wejście na ten kanion nie jest jak na razie jakieś wymagające, więc ktoś, kto ma problemy albo jakąś nadwagę, powinien dać tutaj radę. Strome podejście. Znaczy nie jest strome podejście. <laughs> Zmęczona? Nie, delikatnie idziemy.
Ale czuję łydki. No tak jest, nie jest to jakoś wymagająco, ale tak powoli.
5 minut w górę taką dość spoko dróżką. No już jesteśmy na kanionie, ale to nie wszystko. Jak ktoś chce, to może zostać tutaj na górze. A jak to ktoś chce więcej emocji, no to musi się trochę poprzeciskać przez takie kaniony, powiedzmy. I tak wygląda ten kanion właśnie na samym początku. Tutaj widzicie, jest takie cienkie przejście. Tam aż można pójść daleko. Z tamtej strony też. Trzeba być tutaj mega uważnym, no bo jeden krok i zobaczcie, lecicie kilka metrów w dół. Schodzimy teraz do środka tego kanionu, więc trzeba się trochę poprzeciskać. Teraz jeszcze bokiem trzeba przejść takiej skałki. Idziemy na sam koniec tego kanionu. Kilka foteczek zrobione z jednej strony. <laughs> Rozciąganko potrzebne. Teraz idziemy na drugą stronę. To takie jakby nogi. Jedna noga, druga noga, trzecia noga. Teraz idziemy na trzecią. Easy cheesy. Tutaj dobrze widać, jak te klify są wysokie. Można iść tam do końca. Trzeba uważać. Patrzcie, można spaść sobie krzywdę zrobić. No i tam jest kolejna taka, powiedzmy, noga i można iść dookoła. Idziemy jeszcze dalej. Marika dzisiaj wygląda jak Indiana Jones, więc będziemy eksplorować cały kanion. <laughs> Gotowa?
Ja gotowa, czy ty dasz radę?
No, Mari, takie tempo narzuciłaś, że się zastanawiam.
Doszliśmy do punktu, w którym nie wiemy, czy iść dalej, czy nie. Trochę pionowo nam się zrobiło. Na tyłku trzeba by było zjeżdżać tutaj trochę.
Tak, to wygląda, jakby tutaj woda po prostu sobie ściekała i przejdę z tej strony Marii.
No.
O, patrzcie, jakby woda po prostu ściekała i zrobiła takie koryto. No i tam można iść dalej i w drugą stronę jest to samo. Jak tutaj woda ścieka, to po prostu jest takie koryto, którym można iść. Decyzja padła, że nie wchodzimy w te szczeliny, że zostajemy tutaj na górze. Indiana, jedziemy coś innego poodkrywać, prawda?
Kawę.
<laughs> Dokładnie.
Nie no.
Jedziemy na kawę.
Jesteśmy w rejonach, gdzie powinno być sporo plantacji kawy, a my żadnej plantacji nie widzieliśmy. No i takie moje małe marzenie tutaj na tą pętlę, żebyśmy jakąś plantację kawy odwiedzili.
Ale taką plantację, żeby ta kawa jeszcze rosła.
Żeby rosła, no.
Tak, bo gdzieś tam kiedyś widzieliśmy, ale nie było już kawy.
Tak, widziałam po drodze jedną, ale to też tak wygląda trochę, no, turystycznie, komercyjnie, dokładnie.
Komercyjnie robią, tak.
No może jeszcze tutaj w takim razie, skoro tego nie obejdziemy, to możemy jeszcze tam wrócić. Widziałam jeszcze jedną taką nogę, język, więc myślę, że tam możemy pójść. A to dla odważnych.
A to zostawiamy dla was.
<laughs> Dla Was jak będziecie, to dajcie znać, wyślijcie fotki, jak tam było, a nam wystarczy.
Tak. Tak, chętnie popatrzymy.
Tak.
Widzieliśmy, że ktoś tam wchodzi, no ale jednak to już wygląda tak dla nas trochę ekstremalnie, więc rezygnujemy. Tym bardziej, że mamy dzisiaj jeszcze wyjazd, to lepiej nie skręcić kostki.
Idziemy. Dokładnie. I pięknie teraz z tej strony kanion wygląda, kolory też. Super oświetla nam słońce. Hello!
Halo. Jednak drzemie w nas nutka hazardzisty i postanowiliśmy, że wracamy. Jednak zrobimy to, przejdziemy, poprzeciskamy się trochę. Gotowa?
Trochę stresik jest, ale widzę, że ludzie sobie dają radę, to my nie damy. Do odważnych świat należy.
Ja zaczynam. Pewnie trzeba się podpierać sporo.
Ty to długie nogi masz to.
O, powiem ci, że wyjść stąd będzie gorzej, bo to takie szczeliny.
Uuu. No myślałam, że prościej będzie zejść.
Wejść będzie gorzej, uwierz mi.
To może ja tam nie idę? <laughs>
No.
Okej, dałeś radę.
Ja ci tu będę musiał pomóc, mi się wydaje, bo są dość wysokie stopnie.
Wysokie stopnie. Mhm.
Teraz Marika podejmuje rękawice. Pierwszy stopień zrobiony. Jeszcze tutaj jeden. No i tutaj jest najgorzej, bo tutaj jest dość, dość wysoko i ślisko, no. Okej, podejdź tutaj, to ja ci podam rękę. Zejście w dół pokonane. Teraz trzeba się powspinać. Ale tutaj widzę te szczeliny.
Poczułam, że cała.
Ale to widzisz? Mi się wydaje, że można tym garbem iść tutaj trochę do góry.
Marcin sprawdza trasę. No ja takiego kroku to nie zrobię, Marcin. <laughs>
Mniejsze zrobisz, tutaj nie jest tak szeroko.
Tak?
Mówisz tam dalej już okej?
Tu pójdziemy sobie, myślę, że jest już okej. Teraz Marika szuka swojej drogi. Wiadomo, każdy szuka swoją, nie ma co podążać za kimś. O, proszę bardzo, jeszcze łatwiej.
No tutaj łatwiej. A, tutaj też chyba okej.
Tak. Pięknie. Teraz jeszcze takim wąskim tunelem trzeba przejść. Wydeptana droga dość dobrze. Widać, że tutaj ludzie łażą. Teraz w lewo. <laughs> Ale nieźle.
Wow.
Nie, no to nie jest wcale takie ciężkie, jak to wygląda z tamtej strony. Także śmiało tutaj chodźcie, jak będziecie na tym kanionie. Aha. Teraz trzeba się powspinać. Po prostu końcówka jest gorsza. Ja już jestem, teraz Marika.
Utknęłam.
Potrzebujesz pomocy? To idę. Góra zdobyta. Nie obyło się bez lekkiego obtarcia.
No dosłownie delikatnie potarłam. Nawet nie czułam, że zarysowałam. No nie, to...
Opłacało się wejść, no bo te skały jednak wyglądają na takie największe klify. Jeszcze tam dalej można iść.
Pięknie.
Tak, pięknie. Trzeba uważać tutaj. Idziemy na koniec tej drogi, tej nogi, o której wam już wspominaliśmy. I zaraz wam pokażę, gdzie przed chwilą byliśmy. Tam przed chwilą byliśmy na samym początku. I co jest fajne, ten kanion robi wrażenie, ale nie jest aż taki duży, no bo jak tutaj się odwrócimy dookoła i jeszcze tutaj i widzimy go już całego. Tam dalej już nic nie ma. Tutaj jest płaski teren, tam dalej jest płaski teren. Nie mówię o tych górkach, ale on jest tak po środku, że tylko jest ten kanion, nic więcej. Okej, starczy tego, wracamy. Teraz będzie najgorsza część tego, powrót. Bo to jednak wysokie stopnie, no, sprawią trochę nam problemu schodząc w dół. Łatwo nie jest. Pierwszy odcinek mamy za sobą. O właśnie, lepiej uwalić dupsko, niż się tutaj pośliznąć. Trzeba uważać, jesteśmy już prawie na tym płaskim terenie. O, no dziura niezła, jakby tam wpaść. Okej. Dobra, ostatnia górka przed nami. A, jeszcze nie. Jeszcze Marika.
<laughs> Zapomniał o mnie.
Nie, Maria, po prostu wiem, że ty dasz radę.
No ja właśnie zawsze mam problem z takimi przejściami.
Chcesz rękę?
No.
Dobra, ostatnia ściana przed nami. Ja idę też, teraz pierwszy, Marika za mną. Jesteś już prawie na górze, Mari. Warto było?
Uff. Oj, zestresowałam się tym ostatnim kawałkiem. Niełatwy był. Pionowo i łatwo ześlizgnąć się. My dzisiaj mamy dobre buty. Pamiętajcie też, że jeśli chcecie po takich górkach chodzić, no to adidasy, a nie japonki, bo niektórzy są tutaj tacy ryzykanci w sandałach i w japonkach.
W sandałach.
No nie, nie polecam. To tak łatwo się przewrócić, poślizgnąć i klapek wam poleci, a wy tam.
Wejść tylko tak tutaj, żeby sobie zrobić na górę zdjęcie, no to w japonkach można spokojnie, w klapkach, ale żeby tutaj już łazić, no to lepiej Adidasy. Koniec przygody z kanionem. Jak mówiliśmy wcześniej, jak przyjdziecie sobie tutaj tylko zrobić te zdjęcia na ten główny plac, powiedzmy, no to nie potrzebujecie tych butów, ale tak już wspomnieliśmy. Obuwie, woda i możecie tutaj spędzić sobie z godzinę, dwie.
I może coś na głowę, na okrycie głowy, bo jest...
O tak. My wybraliśmy jak zwykle najlepszą godzinę, czyli 11, 12, 13. Ciężko ci idzie ten powrót, Marii.
Zgrzałam się i to ładnie.
O, końcówka była wymagająca. A pokaż się z tyłu. No, lekko brudna pupa.
Tak?
Aha.
No nic dziwnego, te skały brudzą.
Indiana Jones zmęczona.
O, a jeszcze przed nami droga dzisiaj. I jeszcze jedną rzecz chcieliśmy zrobić. Ja nie wiem, ja to już idę na kawę. A ty jest więcej.
Nasz skuter stoi, oczywiście zapomnieliśmy kluczyk zabrać, ale w Tajlandii to nie problem. Jakbyście chcieli skorzystać z toalety, no to 5 batów. Przyjechaliśmy do truskawkowego królestwa po drodze. Ponoć tutaj sprzedają kawę, truskawki, jakieś przetwory. No pewnie takie turystyczne miejsce, ale idziemy. Mari, uciekamy z tego słońca. Ty pewnie chcesz zdjęcie. <laughs>
Chodź, bo ja już też nie mam siły.
Tak, idziemy tutaj. O, patrzcie, nawet wchodzi się w truskawkę. Łódka. No, zrobione takie pod turystów. Ale idziemy zobaczyć, jakie są ceny kawy. Jak będzie w porządku, to się napijemy, a jak nie, to pojedziemy do jeszcze innej, bo też po drodze z fajnym widokiem była.
Weszliśmy do sklepiku, jak Marcin mówił. Można tutaj kupić różne rzeczy z truskawek. To jakieś dwuletnie wino truskawkowe. W takiej tubie. Ładnie to wygląda, zapakowane. Syrop truskawkowy 180, 40% syropu z truskawek. Dalej idziemy, mamy kawiarnię. No i tutaj jakieś tam pierdółki do kupienia. O, jaki widoczek z tej strony. Pięknie. Tutaj też miejsce do posiedzenia. Ławeczka. O, jeszcze na dole mają zejście. A, i tam może jest farma. Królu złoty, co się stało?
Zgasłem.
O,
Za długo na tym słońcu.
właśnie widzę, ojej.
Ty prowadzisz, Mari.
No, zawiozę cię na piękny widok. Będziesz zadowolony.
A, myślałem, że na coś innego.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, dzisiaj nie.
Nie, nie, nie. Wczoraj był dzień rozpusty.
A był.
Kawa mrożona w tym miejscu 60 batów, czyli około 7 zł. I za 130 batów, około 15 zł, 16, można kupić takie pudełko truskawek.
Zmiana kierowcy, Mari, wieź nas na odpoczynek. Zatrzymaliśmy się w kolejnym miejscu. Co tam, Mari?
Chciałam wytrzepać, żeby nie wchodzić taka brudna, a to cały kurz taki.
I tak jesteś to.
No.
Idziemy zobaczyć inną kawiarnię po drodze. Ładnie ta kawiarnia wygląda. Z tyłu też widziałem ładny taras. Jednak coś szefowej zabrakło. Jedziemy. Jeszcze jedno mamy po drodze, taką znalezioną już na mapie.
A jak nie, to zabiorę cię w Pai nad rzekę.
O, też ciekawie.
Uuu, hello. No i co, Marcinku?
No ja zostaję na tym siedzeniu.
Ale... No relaks, nie o wiele lepiej niż tam.
Tak, 10 batów drożej, złoty 20 za kawę, ale siadamy na takich pufach.
Tak siadamy z widoczkiem. A co to za wanna? Może pan nalać?
Mamy już naszą kawkę, stoi tutaj po prawej stronie. Zadowolona, Mari? Dobry, tak.
Relaks.
Ja potrzebowałem posiedzieć chwilę. Głowa mnie boli, nie wiem dlaczego, ale głowa mnie boli.
Coś ci wczoraj brało, może cię rozkłada.
No, gardło mnie bolało, no.
Oby nie, bo tutaj my teraz jedziemy.
Takie miejsca, no i tam lekarza to no pewnie jakiś lokalny jest, szaman.
W góry. Paracetamol po angielsku.
No.
<laughs> Dość tego relaksu, czas na podróż. Jedziemy jeszcze coś na drogę do jedzenia, może weźmiemy plecaki, będziemy się powoli kierować. Biorę paracetamol 15 batów, czyli jakieś 2 złote wychodzi za taki listek. 2, 4, 6, 8, 10 tabletek. Mari zostaje w lumpeksie, kupuje spodenki. Takie spodenki 100 batów, czyli 12 zł, więc Marika tutaj zostaje, a ja jadę jeszcze jedną sprawę załatwić. Jak tam twoje zakupy, Mari?
Z 10 par, które przymierzyłam, no były te 3 dobre, ale koniec końców zdecydowałam się tylko na jedną. Także namierzyłam się, namierzyłam, niektóre były po prostu za sztywne, a ja lubię taki jeans, który o, się układa sam, dopasowuje do wszystkiego, więc tylko jedne takie były.
Tak.
Ale i dobry zakup, gdzie za 100 batów 12 zł.
A teraz jedziemy na najlepszą kanapkę.
Tak.
Mari sobie kupiła spodenki w lumpeksie, ja przyjechałem do innego poszukać spodni długich. Powiem wam, że wybór spory. Nie mam czasu grzebać, jeansów nie chcę, bardziej poszukam jakieś dresowe spodnie. Poszedłem zapytać, bo nie mogłem znaleźć, pani mówi, że skończyły się długie spodnie męskie i nie ma. Spodni nie ma, ale jest maszyna do ładowania wody, więc biorę te 3 butelki. Przyjechałem jeszcze raz do tego sklepu, co Marika była, tego lumpeksu, takie biorę za 24 zł, 200 batów. Pan mi zszedł 20, więc no lekka promocja. Marika już czeka w kolejce po odbiór, był numerek 87, mamy 8, pani już tam składa, Marika już mi dała tutaj raport. Także bierzemy nasze bułki i jedziemy po plecaki. Matko, no nie wytrzymała po drodze, no 2 minuty.
No głodna już tak byłam, już musiałam skubnąć, ale jest moc, aż się siatka urywała, takie ciężkie te kanapki.
<laughs> Wróciliśmy już do nas, do hotelu, zabierzemy walizki, jak zjemy te kanapki, no bo zostało no niecałe 2 godziny jasności, więc musimy jechać.
No właśnie, a my tyle pewnie będziemy jechać.
Przepakowujemy się tak, żeby się zmieścić na ten skuter. Mój plecak już jest tam włożony. Teraz ten mały musimy rozpakować, żeby pochować te pierdółki i zaraz ruszamy. Ruszamy w drogę, w którą bardzo mało turystów rusza, bo jak przyjeżdżają z Chiang Mai do Pai, no to później wracają, a my ruszamy w tą pętlę, którą mieliśmy zacząć. No właśnie, jak ją zaczęliśmy, tą starą. Więc jesteśmy w miejscu, w którym mieliśmy ją kontynuować.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it.
The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings for you. You, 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 you.
Szybki stop, zakładamy bluzy, zrobiło się chłodno, słońce już zachodzi za górkami. Już chyba nam nie wyjdzie dzisiaj.
Mamy jeszcze 40 minut.
Także lepiej nie zmarznąć.
O.
A jeszcze może zaraz będziemy zakładać spodnie.
Dobrze, że je mamy. A tak wygląda nasza trasa. Widać, że w górach jesteśmy. To tutaj jeszcze ile zakrętów.
O ja, ale... Ale pętelka!
Jedziemy coraz wyżej. Tak, tu już później jest ok. Mniej tych zakrętów. Bluzy mamy, jedziemy dalej, Mariczka. Dawaj, dawaj! <laughs> Cała manetka do przodu, a on nic! Gdzieś po drodze zatrzymaliśmy się na punkt widokowy. No i powiem wam, że ładnie to wygląda. Zachód słońca przed nami, ładne kolory. No, tylko mnie to niepokoi, bo my musimy dojechać jeszcze przed tym, aż będzie ciemno. Znaczy chcemy dojechać.
No chcemy, ale to już chyba nie wiem, czy jest możliwe. Która to godzina? 17, pół godziny do zachodu słońca.
Damy radę.
Tak na styk.
Fajnie, bo jesteśmy jakby na środku góry. Wcześniej wam pokazywałem widok z tamtej strony, a teraz z tej strony jest inny widok na drugą stronę tej góry. I powiem wam, o czekaj, bo to pani robi zdjęcia. I powiem wam, że o tej godzinie, no ładnie to wygląda, ale już widać tutaj, jak się przyjrzycie, już takie chmury, mgła, która opada na te góry. Dupy zmarzły, zakładamy spodnie. To nie tylko na spodniach się skończyło, Marika jeszcze wzięła swoją kurtkę. Ale szybko temperatura tutaj spada.
A patrz. No.
Jesteśmy na 1400 prawie 50 metrów.
Na uszy też mam już założone pod kask, także no, chłodnawo.
A jeszcze z pół godziny do domu. Przy takiej scenerii dalej jedziemy, Mariczka. Chciałaś zachód słońca ostatnio, masz teraz.
A pięknie, no.
Pięknie.
Jesteśmy już na miejscu, zastała nas ciemność. Tak się nazywa nasz hotel. Pani nas tutaj prowadzi, gdzie Marika może zaparkować, bo tam blisko tego pokoju, znaczy tego domku nie ma miejsca. Zarezerwowaliśmy sobie taki domek. Pani nas teraz wprowadzi do środka. O, od razu lepiej. Zarezerwowaliśmy sobie domek, bo cena była taka sama jak pokój w tamtym domu. Tam nie wiem, ile jest pokoi, oni tam mieszkają i tam też są pokoje do wynajęcia, a my zapłaciliśmy 110 zł za ten domek. Tutaj mamy łóżko, pięknie czysto, kafeleczki, tam jest drugie łóżko, szafa, Ikea, pięknie.
Nie no, elegancko.
Uuu, kurczę, no takiego prysznica to my nie mieliśmy dawno. Kibelek jest pięknie.
Wow!
O, proszę bardzo, ale to luksus nam...
Ojo, ale no!
A my tylko 2 dni zarezerwowaliśmy.
Ja, i suszarka do włosów, ja tu tak dzisiaj myję i suszę.
Po tych hotelach w Pai należy nam się dzisiaj coś lepszego, Mari.
No, jestem ciekawa, jaki rano będzie widok.
Mari, jaki kokon masz.
Och, ale relaks.
Oj, woda ciepła. Troszeczkę tam postałem.
Dawno tak nie mieliśmy.
O, super, trafiliśmy bardzo dobrze.
No, może.
Jesteśmy na takiej wiosce, a dookoła po prostu chaty to takie szopy, dosłownie szopy.
No.
A tutaj ktoś ma tak ładną chatę i jeszcze ten domek tutaj to, mówię, no trafiliśmy bardzo dobrze.
Gorąca woda, przyjemna, normalne ciśnienie.
Normalna pościel.
Tak, normalna <laughs> pościel. Ręcznik, szlafrok. No, żeby nam się od tych luksusów w głowach nie przewracała.
Jest za 10 dziewiętnasta, a my w łóżkach jesteśmy trochę zmęczeni, więc odpalamy sobie Netflixa i idziemy spać.
A my...
Więc dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia następnego dnia. Cześć!
Kto się tak cieszy? Uuu, zgadnijcie, co się stało. Raz, dwa, trzy. No dobra, powiedz.
Mamy na jednej rolce sprzed dosłownie kilku dni 1 milion wyświetleń na Facebooku. Także jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie na Facebooku, to zapraszamy. 1 milion. W głowie się nie mieści.
Wow.